Przyjaciel. <laughs> Ludzie rzucają tym słowem jak monetą, ale jak znikasz na chwilę, zostaje tylko cisza. Zero wiadomości, zero pytań, zero kurwa troski. Nikt nie pisze: stary, żyjesz, co u ciebie? Jakbyś nagle wyparował z tego świata. A przecież kiedy im się wszystko sypało, to ja byłem pierwszy. Pisałem, dźwigałem, pocieszałem, prowadziłem. Dziś tylko maski spadają, a pod nimi puste twarze.
Przyjaciel, teraz to brzmi jak żart, bo wszyscy chcą być blisko, póki nie trzeba nic dać. Gdy znikasz na chwilę, oni znikają szybciej. Duchy, nie ludzie, zero serca, zero pamięci. Ja pamiętam każdą noc, gdy im się waliło w oczach. To ja byłem tym, co pisał pierwszy: trzymaj się, brat, przejdziesz przez to. Dziś odpiszą po tygodniach albo wcale.
Jakbym nigdy nie był częścią ich życia, to boli, ale prawda zawsze kopie najmocniej. Milczenie odsłania ich bardziej niż słowa.
Nie szukam litości, ja chcę ludzi z charakterem, takich, co nie spierdolą, gdy życie przestaje świecić. Wyciągałem ich z bagna po kolana, a dziś udają, że nie znają nawet mojego imienia. Puste spojrzenia, zero wstydu, zero myśli. Jakby nasza historia była tylko tłem pod ich selfie. Ale spoko, mam grubą skórę, wiem, że lojalność to już rzadki towar. Mają ją nieliczni, większość zna tylko korzyści. I nie będę płakał nad tym, zapiszę to w wersach, bo muzyka nigdy mnie nie zdradziła.
Życie nauczyło mnie jednego: ludzie są przy tobie, dopóki coś z tego mają.
Kiedy ty toniesz, kiedy noc cię dusi, nagle nie ma nikogo, żadnego telefonu, zero pytania, tylko echo myśli i wkurw na to, że znowu zaufałeś komuś bez duszy. Ale wiesz co? Milczenie to broń, dystans to filtr, odcina syf i zostawia wartościowych, bo nie potrzebuje tłumu. Wystarczy jeden człowiek, który nie ucieka, gdy robi się naprawdę ciemno. Nie gonię już nikogo, koniec, starczy. Kto nie zapyta, jak żyjesz, ten nie zasługuje na miejsce w mojej historii. Gdy świecisz, są przy tobie, gdy gasną światła, znikają szybciej niż nadzieja. A ja idę dalej, mam rodzinę, mam ogień i nie pozwolę, by obcy pisali moje rozdziały. Nie wrócę już tam, gdzie czułem się jak tło. Teraz jestem światłem, a oni niech zostaną w cieniu, skoro wybrali mrok.
Przyjaciel. Piękne słowo.
Ale dziś widzę, że większość nie zna jego wartości. Maski spadają, zostaje pustka, ego i wygoda. I dobrze, bo dzięki temu wiem, komu otworzyć drzwi, a komu zamknąć je na zawsze.